TGP, T-Pod, Targeting Pod, czyli zasobnik celowniczy. To specjalna kamera, którą możecie przybliżać widok odległego miejsca. Posiada ona widok podczerwony oraz może oznaczać cele dla przenoszonego uzbrojenia. Głównie zasobniki wykorzystywane są do wyszukiwania i rozpoznawania celów na ziemi, podświetlania celów laserem dla bomb, które potrafią z tego promieniowania korzystać, a w walce powietrznej do identyfikacji celu oraz informacji, czy wrogi samolot odpalił pocisk. F-18 przenosi dwa zasobniki o nazwach Lightning oraz ATFLIR. Ogólna funkcjonalność i działanie tych dwóch jest takie same. Osobiście używam ATFLIR, bo operowanie powiększeniem, czyli powiedzmy zoomem, jest o wiele łatwiejsze. Na HOTA zbinduje się tylko dwa przyciski, można nimi przeskakiwać przez cały zakres powiększenia. Przy Lightningu trzeba dodatkowo naciskać przycisk na wyświetlaczu, który szybko zawęża lub rozszerza pole widzenia. ATFLIR może być jednak przenoszony tylko na bocznym węźle, zabierając miejsce, w którym normalnie znajduje się AMRAAM. Lightning można umieścić na środkowym pylonie, co pozwala być bardziej elastycznym przy wykonywaniu zakrętów i jednocześnie śledzeniu celu na ziemi. No i plus macie jeden więcej AMRAAM. ATFLIR widzi o wiele więcej bez żadnego powiększenia, ale może zbliżyć obraz trochę, naprawdę trochę mniej. Przyzbrajając się możecie wybrać Lightninga na pylonie piątym, czyli na środkowym węźle Lightning, ale też na węźle czwartym, natomiast ATFLIRa możecie wziąć tylko i wyłącznie na węźle czwartym. Teraz po włączeniu maszyny należy uruchomić te pody i uruchamia się je tymi przyciskami. Tutaj FLIR na standby oznacza, że ATFLIR jest gotowy do użycia, ale jest kamera obrócona do środka po to, żeby jego szkła nie były wystawione na wiatr i na inne jakieś tam czynniki zewnętrzne. W trybie on oczywiście jest włączony, głowica pracuje. Następnie można włączyć LST. LST to jest szukanie laseru, o tym później. Natomiast jeżeli chcecie używać laseru, trzeba wybrać tutaj ARM. I teraz ten ARM odskoczy w momencie, kiedy wasz ATFLIR jest na przykład zmaskowany, więc trzeba zawsze uważać, żeby on był włączony. Jestem już w powietrzu, sprawdzę, czy są włączone. Jest na on, LST można włączyć zawsze, ARM, uzbrajania laseru odskoczy w momencie, kiedy się go nie używa. Teraz wejdziemy w tryb Air to Ground, przestawimy się na Tactical, FLIR i mamy teraz widok z TGP. Teraz ten widok domyślnie jest ustawiony do waszego wektora. Żeby go przesunąć, można zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, albo Sensor Control Switch w kierunku DDI, na którym jest wyświetlony FLIR, czyli tutaj w tym przypadku w lewo. Mamy ten romb, czyli zarządzam teraz FLIRem i mogę przesuwać go w momencie, kiedy wyłączę to VVSLV. To jest Velocity Vector Slave, czyli przerzucamy TGP do Velocity Vectora, czyli odznaczam to. Mam teraz celownik i mogę go przesuwać.
Albo możecie wejść na HSI, czyli Supplement HSI, wybrać któryś tam waypoint, który chcecie wybrać. Ten waypoint drugi znajduje się tu w środku tego testowego lotniska. Jeżeli naciśnie waypoint Designate, TGP przestawi się do tego waypointu. Teraz jeżeli to zrobicie, możecie nadal przesuwać TGP, ale w momencie, kiedy przestawicie się na point tracka albo na area track. I teraz jeżeli będziecie przeskakiwać pomiędzy trybami, czyli naciskać Sensor Control Switch, to TGP będzie wracać do waszego zdesygnowanego na waypointu, dlatego należy odznaczyć to i teraz możecie bez żadnego problemu używać TGP w jakimkolwiek modzie. No właśnie tryby, czyli te mody. TGP zazwyczaj mają trzy mody. Jeden jest taki inercyjny, który nie służy do zaznaczania celów, ale on służy w momencie, kiedy TGP może być zamaskowany przez wasz samolot. Drugi tryb to jest point track, przepraszam, area track. Area track jest traktowany tak, że TGP jest ustawiony zawsze do ziemi i po prostu stabilizuje się do ziemi. Natomiast kolejny point track potrafi zrobić jedną ciekawą rzecz. Zbliżmy tylko kamerę. Jeżeli ustawia się na point track, ok, i na jakimś poruszającym się obiekcie, kamera może złapać poruszający się obiekt i zawsze za nim jechać. Ciekawą funkcjonalnością jest to, że oprócz tego, że TGP wyświetli Wam zasięg do danego celu, czyli tutaj w tym przypadku 7,4 mili morskiej, TGT to jest oczywiście target, to tutaj macie coś takiego jak tą linię i tutaj jest, zobaczcie, jakaś cyferka, jakaś liczba z literką M. To jest odległość w metrach. Teraz jeżeli ja będę zbliżał TGP, to jest maksymalny zoom, to ta linia to jest 14 metrów. Czyli jak ja przestawię się powiedzmy w point tracka i przestawię TGP w jakiś tam sposób, ok, i tą linię zrobię w ten sposób, to wiem, że mniej więcej szerokość tego pasa to jest jakieś 65 metrów, no bo muszę dodać tą jeszcze dodatkową wartość. Nie powiem, że się jakoś tam super używa tego w DCS-ie, ale no jest jakaś możliwość, żeby zmierzyć w jakiś sposób długość czy wielkość odległego celu. TGP posiadają dwa tryby w widoku, to jest TV, czyli CCD, czyli taki widok telewizyjny, oraz FLIR, czyli podczerwony. Podczerwień w DCS-ie przechodzi duże zmiany od zeszłego roku, kiedy był Apache wypuszczony. Jednostki dostają nowe tekstury dla FLIR-u, więc zdarza się, że niektóre jednostki, które powinny być ciepłe, powinny być dosłownie wyświetlane w taki sposób, czyli bardzo jasno i powinny być bardzo dobrze widoczne, są po prostu ciemne i ich w ogóle nie widać na mapie. Tryb podczerwony ma dwie wersje, White Hot i Blood Hot.
Teraz Black Hot oznacza, że ciepłe jednostki są ciemne, a White Hot oznacza, że ciepłe jednostki są jaśniejsze. Kiedy używać Black Hota i White Hota? Zależnie od tego, co Was bardziej razi lub co jest bardziej widoczne. Zazwyczaj Black Hot będzie gorszy w nocy, White Hot będzie lepszy, bo będzie cała scena ciemniejsza i tylko te rzeczy, które są ciepłe, będą jaśniejsze. Jeżeli pamiętacie wideo z markpointami, żeby przekazać informacje tam, gdzie patrzy TGP do systemów samolotu po to, żeby zmarkować, znaczy zrobić markpoint tam, gdzie patrzy TGP, należy nacisnąć TDC Depress. I teraz to również działa w ten sposób, że jeżeli naciśniecie ten TDC Depress, to przekazujecie dane o koordynatach, o współrzędnych celu do bomb, tak? Także musicie zawsze to robić, więc TDC Depress jest dosyć istotną funkcjonalnością podczas używania TGP. Ważną funkcjonalnością w TGP jest to, że właśnie można podświetlić dany cel, jakikolwiek, włączyć laser i precyzyjnie zrzucać na to uzbrojenie. Teraz do tego służy również ustawienie kodu laseru. Jeżeli kliknę na UFC, pokaże mi się tylko LST, czyli Laser Spot Track. Natomiast jak ja włączę ARM, pojawi się również LTD. Teraz dlaczego są dwie osobne funkcje? LST służy do tego, że wasz targeting pod będzie szukał, dosłownie kamera będzie latać na lewo i prawo i będzie szukać jakiegoś czyjegoś innego laseru na danym częstotliwości, czyli jeżeli wasz kumpel mówi, że wskazuje cel na laserze powiedzmy 1, 5, 6, 6, to musicie to wprowadzić w LST. Natomiast jeżeli wy wybraliście uzbrojenie, które będziecie zrzucać, powiedzmy na kodzie 1511, to jest najniższy możliwy, to wtedy musicie też również to ustawić, to jest dlatego tutaj reprezentowane na wyświetlaczu. Tak jak mówiłem, istnieje coś takiego jak LST, Laser Spot Tracking, czyli jeżeli jakiś wasz kumpel będzie wskazywać cel, nie chcę mi się tego programować w DCS-ie do misji, więc tego nie pokażę, ale generalnie jakiś inny samolot, dron lub JTAC tak zwany może wskazywać cel laserem i on powie wam, na jakiej częstotliwości pracuje, więc możecie zmienić to LST, ten kod tutaj, 1655 na przykład, i jeżeli klikniecie LST, to TGP właśnie przeskakuje i próbuje wyszukać miejsce, znaczy próbuje wyszukać promień lasera o takim kodzie. Jeżeli znajdzie, przekieruje się w miejsce, gdzie ten laser wskazuje cel. Wyświetlanie obrazu z FLIRa, czy tam z TGP, można wyświetlić również na środkowym ekranie. Nacisnę Backspace, żeby wyrzucić joystick. FLIR i ten widok z tego środkowego wyświetlacza potrafi być bardziej czytelny, więc możecie z tego korzystać, natomiast on jest trochę mniej funkcjonalny, bo zazwyczaj macie wystawiony tutaj joystick, plus jeszcze musicie przekręcić głowę dosyć mocno w dół, żeby patrzeć sobie na ten wyświetlacz. Zasobniki celownicze mają ciekawą funkcję. Zobaczcie, tutaj jest mój velocity vector i marker, no powiedzmy linia horyzontu, i ona jest odduplikowana również na wyświetlaczu TGP. Dlaczego? Dlatego, że możecie bardzo mocno skupiać się na tym, żeby wyszukać jakiś cel lub coś tam robić na tym TGP, więc możecie nie patrzeć na HUD, gdzie ja lecę, gdzie ja lecę, tylko możecie orientować się, czy ja skręcam, odłączę aktywną pauzę, zobaczcie, skręcam w lewo, skręcam w prawo, lecę do góry, czyli wiecie, czy na przykład nie lecicie właśnie w ziemię w ten sposób, czyli teraz lecę w kierunku wody i mogę się rozbić. Kamera TGP może zostać zmaskowana albo przez wasz samolot, albo przez sam zasobnik celowniczy, dlatego że TGP nie ma możliwości patrzenia 360 stopni dookoła. Tu jest kamera, więc możecie sobie wyobrazić, że w momencie ja będę patrzył coś znajduje się za moimi plecami, maskowanie, no TGP się zmaskuje, nie będzie wam przekazywać obrazu. Wejdźmy do kokpitu, widzicie, jest. I teraz jeżeli ja odłączę aktywną pauzę i zacznę odkręcać od tego miejsca, to może się spowodować, że ten obraz się zmaskuje. Jeżeli się zmaskujecie, to przestajecie wskazywać cel laserem i wasz przycisk uzbrajający laser odłączy się. No, teraz zniknął obraz. Teraz możecie kliknąć coś takiego na HOTASie jak A Undesignate, czyli nacisnąć ten przycisk i co się stanie? Wasz TGP wróci do Velocity Vectoru, jeżeli naciśniecie go parę razy i tutaj będziecie mieć zaznaczone Velocity Vector Slave, czyli jest on wybrany do Velocity Vectoru. Możecie to odznaczyć, wtedy on się zatrzyma i możecie go przesuwać wtedy tam, gdzie chcecie. Ta funkcjonalność, że TGP patrzy tam, gdzie patrzy wasz Velocity Vector, jest bardzo dobra, dlatego że wyobraźmy sobie, że chcecie oznaczyć jakiś cel bardzo szybko, ale no powiedzmy przestawianie go jest dosyć wolne, więc możecie nalecieć po prostu sygnaturą waszego samolociku na hadzie, patrzy tam TGP, jesteście zadowoleni, przesuwacie TGP, tylko trzeba być w trybie tak i zaznaczacie już miejsce za pomocą samego TGP, możecie go przestawiać. To samo możecie zrobić za pomocą HMS-a. Oczywiście trzeba go włączyć tą wajchą, tak, i macie swój zasobnik celowniczy na hełmowy. I teraz powiedzmy, że chcecie przesunąć TGP w jakieś tam miejsce, powiedzmy w to. Przesuwacie, klikacie najpierw Sensor Control Switch do góry, czyli oznaczacie wasz HUD jako SOI, jest. Teraz przesuwacie sobie, patrzycie po prostu na jakiś tam punkt i co robicie? Naciskacie TDC Depress i TGP patrzy dokładnie w to miejsce, które chcecie. Teraz możecie przestawić się Sensor Select w lewo, jeszcze raz Sensor Select w lewo i przesuwacie TGP. I widzicie, teraz ja przesuwam za pomocą TGP i patrzę w to miejsce. Bardzo dobra funkcjonalność. Hornet potrafi również używać radaru głównego do mapowania Ziemi i to radar właśnie mapujący Ziemię, wejdziemy sobie do radaru. On oczywiście tutaj mapuje Wam jakieś tam obiekty. Teraz jeżeli przestawicie się Sensor Control Switch do tego DDI, gdzie jest ten radar, czyli zrobicie z radaru SOI, możecie kursorem poruszać sobie i teraz jeżeli zrobicie na przykład TDC Depress albo Sensor Select w prawo, nieważne który, to oznaczycie miejsce na ziemi i zobaczcie, że ten punkt zostanie wybrany przez TGP również jako punkt, który ma TGP patrzeć. Przestawiając się teraz na stronę TGP, jeszcze raz Sensor Select lewo, możecie już poruszać się TGP. Jeżeli jesteście w walce powietrznej, przełączymy się na tryb Air-to-Air, pokaże się nam radar. Przesunę teraz kursor radaru do tego kontaktu, który tu widzę na radarze. Zrobię depress. OK, zaznaczyłem sobie ten obiekt, zlokowałem ten obiekt. Zobaczcie, że TGP automatycznie również przestawi się na ten obiekt. Przejdę na TGP, zrobię maksymalny zoom. I ja już z daleka widzę, co to jest. Co to jest? A to jest Herkules. Teraz jeżeli oznaczycie sobie ten cel, możecie po pierwsze zidentyfikować go, to raz, a dwa, co jest bardzo ważne, widzicie już z daleka, czy on nie wystrzelił jakiegoś pocisku. Będziecie widzieć taką smugę odchodzącą od niego, czyli macie informację o tym, że ktoś was atakuje. Na koniec pokażę Wam taki krótki atak za pomocą TGP i bomby kierowanej laserowo, co to potrafi robić. Teraz waypoint drugi mam wybrany, ten waypoint drugi to jest moje to testowe lotnisko. Włączymy FLIRa, FLIR patrzy gdzie? FLIR patrzy dokładnie tam, gdzie jest mój velocity vector. Kliknę sobie waypoint designate. TGP patrzy w kierunku mojego testowego lotniska, przestawię się sensor control switch w lewo, oznaczę SOI moje TGP, zrobię maksymalny zoom, jest. Teraz przestawię się w tryb Area Track, czyli nacisnę jeszcze raz Sensor Control Switch. Mogę przestawiać teraz TGP. Jak wybierzemy sobie jakiś tam cel, powiedzmy choke. OK. Będę używać bomb kierowanych laserowo, więc przestawię się w Store. Sprawdzę, czy moja bomba ma poprawny kod wpisany. Sprawdzaliśmy oczywiście go wcześniej, 1511 jest. Ustawię sobie LTD, czyli Laser Designator na ARM. Pojawia mi się tutaj trigger, muszę to teraz zaznaczyć i za pomocą triggera, czyli spustu do strzelania, mogę włączać i wyłączać laser. Włączam, LTD pracuje, wyłączam, LTD nie pracuje. OK. Teraz oczywiście mam tutaj, jesteśmy w trybie auto, może zaprogramujmy tę bombę tryb auto, Fuse instant, OK, bomba jest zaprogramowana i możemy lecieć. Ustawiam się do pionowej linii sterowania, czyli ASL. Teraz na HUD-zie widzę, że 54 sekundy do zrzutu. OK, 15 sekund do zrzutu, 6 mil do celu. Teraz zobaczcie, że ja specjalnie przestawię TGP w bok. Lecę mniej więcej na cel. 5 sekund do zrzutu, trzymam pickle. Master Arm jest włączony. Bomba zeszła. Teraz Powinno się świecić daną bombę przynajmniej tam 12 sekund od upadku. Tutaj macie laser, 12 sekund. Teraz naciskam trigger, wskazuję laserem cel, przestawiam się na cel, który chcę atakować. Bomba na pewno leci, F6. Jak wyłapała laser, zbliża się do celu. Wyłączę tryb IR i impact.